Zastępca prezydenta miasta Sylwester Kwiecień zaprosił mieszkańców do udziału w debacie publicznej nad projektem budżetu miasta na rok dwa tysiące czternasty. Spotkania odbyły się drugiego i czwartego grudnia w sali Olimpia Urzędu Miejskiego. W spotkaniach uczestniczyli zastępcy prezydenta miasta Sylwester Kwiecień i Małgorzata Szlęzak oraz kierownicy i naczelnicy wydziałów i referatów Urzędu Miejskiego. Z zaproszenia skorzystało kilkudziesięciu mieszkańców naszego miasta.
dwa tysiące trzynastym, podobnie jak w roku dwa tysiące dwunastym, przeprowadziłem konsultacje w sprawie budżetu na kolejny rok, odpowiednio na dwa tysiące trzynasty i czternasty. No nie było, nie cieszyło się to dużym zainteresowaniem mieszkańców miasta, ale podczas tych konsultacji osoby, które zechciały wziąć w nich udział, zwróciły uwagę na kilka ważnych aspektów. Wsłuchując się trochę w ich głos, przychyliłem się do dwóch próśb. Pierwsza prośba to jest no, boisko Sahara. Wprowadzę autopoprawki do budżetu. Zaproponowałem właśnie radnym, zaproponuję radnym, bo to przed, decyzja przed radą, budowę boiska Sahara, na którą zamierzamy przeznaczyć kwotę chyba trzysta trzydzieści tysięcy złotych. No, podnoszona kwestia dotycząca, że w Starachowicach bra-, brakuje tego typu boisk, szczególnie podnoszona przez, przez kluby sportowe, przez Akademię Piłkarską. No, myślę, że powinna znaleźć stosowną decyzją Rady Miejskiej uznanie i Rada powinna się do tego przychylić. Druga kwestia, którą również uznałem, że warto Radzie zaproponować i pomóż wnioskodawczyni, chodzi tu o żłobek Gucio. Na ten żłobek również zostanie zwiększona, zwiększona dotacja z powodu, to wymaga oczywiście jeszcze uchwały Rady Miejskiej, która określała, że dopłacamy do jednego dziecka trzysta pięćdziesiąt złotych. Taka uchwała, mam nadzieję, zostanie podjęta dwudziestego grudnia. Zwiększamy tą dopłatę do o sto złotych, do kwoty czterystu pięćdziesięciu złotych. To również jest jakby efekt tych negocjacji. Również były wnioski w tym zakresie bodajże Komisji Edukacji, Edukacji i Sportu. Także tego typu decyzje będą w autopoprawce do budżetu miasta na dwa tysiące czternasty rok. Będzie te również tam autopoprawka dotycząca rezygnacji, może nie rezygnacji w roku, rezygnacji w dwa tysiące czternastym, przesunięcie w czasie na rok dwa tysiące piętnasty projektu SOWA. Związane to jest z faktem, że Pojawiły się pewne problemy ze strony P G. Otóż dziś mamy w użyczeniu wszystkie słupy. W momencie, gdy chcemy realizować projekt Sowa, więc zakładać nowe oprawy LEDowe, P G no, chce z nami zawrzeć umowę dzierżawy. Tak naprawdę nie podając do końca pewnych rzeczy, które by pozwoliły nam wyliczyć, ile ta dzierżawa będzie wynosić, zrobiliśmy rozeznanie. Różnie to jest w innych miastach. W jednym jest to osiem złotych, w jednym to jest cztery złote za słup. My, chcąc dokładnie to wszystko przeprowadzić, wystosowaliśmy stosowne pismo do P G. Dla nas, tym bardziej jako samorządowców, dla mnie jest to dziwne, bo ten majątek, który oświetlenie szczególnie, no w różnych okresach czasu był budowany często przez miasto i przekazywany w, w latach dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych, na początku dwutysięcznego do P G, no i stąd była umowa użyczenia. I teraz jesteśmy zdziwieni, że w momencie, gdy chcemy oszczędzać na energii, wprowadzać LEDowe oświetlenia, no to państwo z P G życzą sobie no, swoistego haraczu. No, my się na to nie zgadzamy, wystosowaliśmy pismo do P G, ale wiedząc, że to może spowodować, że w roku dwa tysiące czternastym ciężko byłoby zrealizować to zadanie, a to zadanie jeszcze miało spowodować określone oszczędności, bo pierwotnie zakładaliśmy, że pół roku będzie realizowane, po pół roku będzie zwrot na zmniejszonych rachunkach za energię. Wiedząc, że to pół roku to może spowodować, że dopiero wyprostujemy kwestię tych słupów, dochodzi do tego jeszcze no, taka sytuacja, że część tych słupów musimy, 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 bo mamy inwentaryzację, a okazuje się, że jeszcze jest pewien problem natury własnościowej. Więc w pierwszych tygodniach miesiąca stycznia zaproponujemy wszystkim zarządcom dróg, więc potencjalnych również właścicielom tych słupów, swoistą komisję i ta komisja będzie miała ustalić, za zadanie ustalić własność ponad czterech tysięcy słupów w Starachowicach. No, pojawiają się takie, takie sytuacje, że do niektórych nie przyznaje się no, żaden zarządca drogi. Musimy to wszystko po prostu porozstrzygać, tak żeby mieć jakby pełną wiedzę. I stąd decyzja o przesunięciu tego przedsięwzięcia na rok dwa tysiące czternasty. Oczywiście taka możliwość prawna istnieje, nie ma kłopotów z Narodowym Funduszem. To powoduje, że właśnie kwota zapisana w budżecie, to jest te dziewięćset tysięcy złotych, może zostać przesunięta i zostanie przesunięta, jak wspomniałem, właśnie na realizację między innymi Sahary, dopłat do dodatków mieszkaniowych, dopłat do Gucia, dopłata do, do dodatków mieszkaniowych. No to jest pozycja już dzisiaj trochę, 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 trochę wymagająca wsparcia. Zwiększamy tu o kwotę dwieście piętnaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt jeden złotych, wiedząc, że ta kwota i tak najprawdopodobniej no, Patrząc na to, co wydamy w roku dwa tysiące trzynastym, może być za mała, ale to jest zawsze no, jakiś plan. Zobaczymy, jak ułoży się w gospodarce, jak będzie z pracą w dwa tysiące czternastym roku, bo to jest bardzo, bardzo takie, takie miarodajne i jakby zależne od siebie, nie? Ale obserwujemy, że miasto wydaje coraz więcej pieniędzy na dodatki mieszkaniowe. Także yy, tyle. No, zwróciłem się do pani przewodniczącej pismem, żeby wskazała datę komisji, sesji budżetowej, tak żeby no, no, móc w jakiś sposób zorganizować wszystko i wprowadzić te zmiany jako autopoprawkę. No, jestem, mogę powiedzieć, zadowolony z pracami nad budżetu na komisjach Rady. Nie wpłynęły żadne wnioski radnych. No nie wiem, czy to znaczy, że radni zaakceptowali, czy też mają swoisty plan i chcą go powtórzyć, tak jak to wyglądało w roku dwa tysiące trzynastym, uchwalając budżet na dwa tysiące trzynasty. No ale na razie po posiedzeniach komisji, oprócz takich, można powiedzieć, generalnych stwierdzeń, że no nie ma wystarczająco pieniędzy, czy też pieniędzy na inwestycje, jakbyśmy sobie wszyscy oczekiwali, no to jest prawda, to nie wpłynął żaden wniosek merytoryczny dotyczący przesunięcia tej czy innej kwoty. No, liczę, że radni zachowują się w sposób odpowiedzialny, że zabawa, którą zafundowali w tamtym roku, no w tym roku nie będzie miała miejsca, ale czy się przeliczę, życie pokaże.
Dobiegła końca termomodernizacja przedszkola miejskiego numer siedem. Jest to pierwszy etap inwestycji pod nazwą Termomodernizacja budynków użyteczności publicznej. Projekt obejmuje termomodernizację czterech obiektów: przedszkola miejskiego numer siedem, szkoły podstawowej numer dziesięć, szkoły podstawowej numer jedenaście wraz z gimnazjum numer trzy oraz Starachowickiego Centrum Kultury. Dzięki realizacji projektu nastąpi redukcja ubytków ciepła, co wpłynie na zmniejszenie ilości zużytej energii cieplnej, a co za tym idzie obniżenie kosztów utrzymania budynków. Bardzo istotny jest także efekt wizualny, dziś pozostawiający wiele do życzenia. Zadanie jest współfinansowane z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, Regionalny Program Operacyjny Województwa Świętokrzyskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynaście. Koszt całego przedsięwzięcia to blisko sześć milionów złotych.
Znajdujemy się w przedszkolu miejskim numer siedem. Zgodnie z wcześniejszymi deklaracjami miło mi jest poinformować Państwa, że dziś tak naprawdę zostały odebrane prace, które były wykonywane na tym obiekcie, prace termomodernizacyjne i związane z tym również inne, które myślę, że służyć będą społeczności tego przedszkola. Jest tu z nami pan prezes firmy Kartel, który wykonywał to zadanie. Myślę, że on najwięcej tu będzie mógł powiedzieć o szczegółach. Ja tylko chcę, korzystając z możliwości publicznej wypowiedzi, podziękować panu prezesowi, że zgodnie z deklaracją wykonał to zadanie i zrobił nawet, można by powiedzieć, trochę więcej niż początkowo zakładaliśmy. Widać tą pracę jest szczególnie tu przy szkole podstawowej numer jedenaście, szkole podstawowej numer dziesięć i W Starachowickim Centrum Kultury, gdzie zgodnie, zgodnie z harmonogramem te prace mogłyby być rozpoczęte trochę później, mimo wszystko kartel zrobił taki, można powiedzieć, duży krok do przodu i już dziś szczególnie widać to jest w szkole podstawowej numer jedenaście, gdzie mamy piękną elewację. Myślę, że po kolei również te pozostałe zadania będą zrealizowane zgodnie z zaplanowanym harmonogramem.
Tak jak spotkaliśmy się czwartego lipca, e, zadeklarowaliśmy, że to przedszkole skończymy na koniec miesiąca listopada i tak to się stało. E, Zakres tych prac był określony specyfikacją, obejmował termomodernizację, czyli docieplenie ścian, stropodachu, wymiana stolarki i uzupełnienie ubytków pewnych, jeżeli chodzi o posadzki i małe roboty modernizacyjne wewnątrz, w bardzo małym zakresie. Z tego zakresu wywiązaliśmy się, tak jak deklarowałem tutaj czwartego lipca. Również ponad program, można powiedzieć, wyprzedzamy to, co pan prezydent tutaj zapowiedział. Zmodernizowaliśmy już częściowo dachy na tych obiektach, na szkole numer dziesięć, na szkole numer jedenaście, na gimnazjum Trójka, jak również Starachowickie Centrum Kultury. I te roboty realizujemy z wyprzedzeniem i na pewno je wykonamy przed terminem, tak jak to zakłada umowa, czyli przed wrześniem dwa tysiące piętnastego roku.
Są to placówki, w których funkcjonują stare i mało wydajne instalacje centralnego ogrzewania. Zewnętrzne ocieplenie ścian nie jest wystarczające. Stolarka okienna i drzwiowa w niektórych obiektach wymaga wymiany, podobnie jak i znajdujące się na nich dachy. Zły stan techniczny obiektów zawyża koszty ich eksploatacji i wpływa negatywnie na komfort użytkowników. Zachowanie stanu obecnego w niedługim czasie doprowadziłoby do obniżenia poziomu usług edukacyjnych oraz kulturalnych świadczonych w tych obiektach.
Ten obiekt jako chyba pierwszy spośród obiektów użyteczności publicznej w gminie został wyposażony w solarną instalację, która wspomaga ogrzewanie ciepłej wody, czyli dzięki tym kolektorom słonecznym, które są umieszczone na dachu, ogrzewanie ciepłej wody do celów użytkowych będzie tańsze. Cały projekt termomodernizacyjny przewiduje na wszystkich obiektach, które w tej chwili są objęte projektem, czyli również na szkole numer jedenaście, gimnazjum numer trzy, na dziesiątce, na S C K akurat nie, instalację takich solarów, co po prostu powinno jakoś korzystnie odbić się na kosztach eksploatacji. Więc tego rodzaju instalacja po raz pierwszy w jakiś sposób przećwiczona będzie tutaj i mamy nadzieję, że ona po prostu sprawdzi się w użytkowaniu.
Bardzo cieszę się, że ten remont się odbył. Było to nie lada wyzwanie, ale wszystko przebiegło zgodnie z planami. Powiem nawet, że przyspieszony został harmonogram i te prace, które były bardzo trudne, hydrauliczne, były wykonane do końca sierpnia, mimo że planowane były do końca listopada. Bardzo się cieszę, bo udało się stworzyć piękny budynek, przyjazny dzieciom, w połączeniu z estetyką. Zyskaliśmy na tym ogromnie. Dzieci mają bezpieczne, poprawione warunki. Bardzo się cieszymy i z tego miejsca chciałabym bardzo podziękować panu prezydentowi, że podjął takie działania, że zdecydował o przeprowadzeniu tych inwestycji, bo muszę wspomnieć, że nie była to tylko prowadzona inwestycja termomodernizacji, ale także oddymianie klatki, remont klatki. Także przedszkole bardzo zyskało na ręce pana prezydenta, pani prezydent. Bardzo dziękuję za wsparcie. Dziękuję też Radzie Miasta, że zrozumiała potrzeby naszego przedszkola. Wszystkim pracownikom, to na ręce pana kierownika z referatu inwestycji miejskich także proszę podziękować, że służyli nam wiedzą, doświadczeniem, pomagali. Ja też tutaj dziękuję bardzo panu dyrektorowi, że tak właśnie poprowadził tę pracę, że wszyscy mogliśmy rozpocząć ze spokojem rok szkolny. Dziękuję również rodzicom, wszystkim osobom, które pomagały, moim pracownikom, którzy pracowali ile trzeba było i wszystkim osobom, bo były i takie, które nie są z nami tu w pracy, a jednak spoza terenu, którzy w przyszłości będą mieli dzieci, już zapracowali i pomagali nam w te ostatnie dni. Także dziękuję jeszcze raz serdecznie i liczę na dalszą współpracę.
Kłaniam się niziutko, a do mych kolegów śmieję się cichutko. Serduszko mi bije z tej wielkiej radości, że mi powierzono dziś przywitać gości.
Dziękuję. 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 My może tylko jeszcze dodamy, że troszeczkę tak przyjechaliśmy z takim małym Mikołajem. Chcemy poinformować panią dyrektor, społeczność przedszkola, że zamierzamy jakby dokończyć tą inwestycję. Brakuje tu jeszcze drogi pożarowej. W budżecie na rok dwa tysiące czternasty jest zaplanowana budowa drogi przeciwpożarowej przy przedszkolu numer siedem. To pozwoli uporządkować jeszcze to najbliższe otoczenie. Raz droga przeciwpożarowa, dwa chodniki. Zgodnie z tym, co tu pani dyrektor postulowała, myślę, że uda się to wszystko zrealizować, że radni akurat podtrzymają tą inwestycję, bo taka została zaproponowana do wykonania w budżecie na, w roku dwa tysiące czternastym. Chciałem zaprosić za Państwa pośrednictwem mieszkańców naszego miasta na takie spotkanie. Sylwester pod gwiazdami, miejsce już jak co roku, dawny Manhattan, dwudziesta trzecia trzydziestego pierwszego. Zabawa potrwa dwie, dwie i pół godziny. Będzie to Zabawa z, przy, przy, można powiedzieć, zespołach starachowickich. Pierwszy to będzie zespół Starachowianie i druga koło dwunastej to jest kapela sołtysa Marka Samsonowskiego z Wąchocka, więc taki aspekt lokalny. Zapraszam mieszkańców, myślę, że jak w roku ubiegłym, w latach poprzednich, będzie to fajne, miłe spotkanie pozwalające zakończyć nowy rok wspólnie, no i rozpocząć ten nowy dwa tysiące czternasty, oby był to rok jeszcze lepszy niż ten, który się kończy dla naszego samorządu, bo pomimo określonych trudności, może powiem natury politycznej, to myślę, że to był niezły rok, gdzie poradziliśmy sobie z problemami, które pojawiały się w ciągu roku. Realizowaliśmy wszystkie zadania w sposób no, zaplanowany, reagowaliśmy na wszystkie sytuacje, które miały miejsce. Oczywiście, jak wszędzie, zapewne u nas też brakowało pieniędzy, żeby zrobić to, co byśmy jeszcze chcieli, czy to, co było jeszcze możliwe, ale pomimo tych przeciwności, jakie są, udało się te zadania zrealizować. Święta Bożego Narodzenia to czas spokoju, refleksji, spotkań w rodzinnym gronie. Właśnie z okazji świąt chcieliśmy złożyć Państwu życzenia zdrowych, spokojnych, aby te święta Państwo spędzili w gronie swoich najbliższych, aby był to czas dla rodziny, dla najbliższych. Oby te święta przyniosły Państwu wiele radości, spokoju, wszystkiego, wszystkiego najlepszego na święta Bożego Narodzenia.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, niech nadchodzące święta Bożego Narodzenia będą dla Was czasem radości, czasem pojednania, czasem spokoju i zdrowia. Na nadchodzący Nowy Rok życzymy Państwu samych dobrych dni i wszystkiego najlepszego.